Hejka, hej wszystkim, z tej strony Weronika Eryk i ten vlogmas będzie trochę inaczej wyglądał niż te dotychczas. Trochę znudziły mi się vlogmasy na kanapie, bo nagrałam chyba z tego 3 albo 4 odcinki, więc uznałam, że Wam coś pokażę, bo ogólnie no to ja wyjeżdżam na Sylwestra, no wiadomo, do Sylwestra jeszcze dużo czasu. Ale tak, muszę spakować dwie rzeczy tak w sumie, bo ja o tym zapomnę. Tak sobie po prostu pogadamy, pokażę Wam, co mam ciekawego w szafie i z tego będzie taki normalny vlogmas. A więc tak jak mówiłam, muszę spakować coś do swojej walizki, bo ja o tym zapomnę. A pakuję nic innego jak zimne ognie, które już mają x lat, tak w sumie. Będę kupować jeszcze nowe, ale uznałam, że te tak czy siak trzeba wykorzystać, chociaż wolałabym te dłuższe znowu kupować. Trochę Was obniżyłam. W ogóle ten vlogmas w tym roku mnie tak strasznie wymęczył. Jakby, jak Wy to oglądacie, to jest około 15, 16 u mnie, w sensie grudnia. Jest tragedia, Wam powiem, jakby <laughs> ja nie wiem, czy za rok będę chciała prowadzić vlogmas 24 dni. Okej, czy ja mam coś ciekawego w tej walizce, która mi się nie chce otworzyć? <laughs> Zaraz zobaczymy. Nie, absolutnie nic nie mam, a szkoda. Fajnie by było znaleźć jakieś pieniądze albo... A nie, są gumeczki. Takie o, zwykłe do włosów. I pilniczek. Okej. A więc to tyle. Już spakowałam to, co miałam spakować. Jest tu tyle kurzu, o kurde. Wycierałam ją jakiś czas temu i oczywiście znowu kurz zawitał. A więc to, ja się idę szybko przebrać już w jakieś takie zwykłe ubrania, a nie w piżamy po raz kolejny. I pokażę Wam, co mam typowego świątecznego w szafie. I w sumie mogę sobie tak nawet tutaj siedzieć, bo jest wygodnie. Także co, ja sobie zmieniam ubrania i widzimy się za sekundę w sumie, więc... A więc tak, już wróciłam przebrana, wyczesane włosy. W ogóle podoba mi się ten kadr, jest okej, jakby siedzę na podłodze, tak? Co chcę Wam na pewno pokazać, ponieważ powiększyła mi się w końcu moja kolekcja zimowych skarpet, więc uznałam, że Wam to pokażę. Już ostatnio Wam pokazywałam, ale tak nie do końca.
A więc uznałam, że Wam pokażę po prostu wszystkie takie typowo świąteczne, zimowe skarpety, jakie mam. To się do Was trochę przesunę. I mam tu pierwsze od mojej psiapsiły, które dostałam rok temu na święta. Tak, są one w choinki i serduszka, a do góry mają renifery. O nie, temu już odleciał róg. Czy to jest Elliot? Dajcie znać. Ogólnie te skarpetki już są tak wytarte, bo one mają x lat. Znaczy nie w sensie wytarte, że one są nieładne, tylko one po prostu są już tak przeprane. O może tak, są tak przeprane, że one już mają tak nieprzyjemny materiał. Jakby, czy ja serio nagram vlogmasa o skarpetkach? Oczywiście, że tak. <laughs> Nie, może po prostu o ubraniach nagramy, bo ciężko mi jest nagrywać teraz cokolwiek, bo im bliżej Wigilii, tym jest gorzej, naprawdę. W Wigilii jest ostatni film i nie wiem, czy 26, bo to jest niedziela, czy na pewno będzie odcinek. I po prostu zrobimy, wiecie, przerwę i dopiero po świętach będą już normalnie odcinki co niedzielę, tak jak są teraz. A więc tak, mamy tutaj takie skarpetki, które są zarąbiste, są przepiękne i uwielbiam takie brzozaste, ale niestety są już tak przeprane, że są już tak niewygodne niestety. Muszę je złożyć, bo mi znowu pralka wszystko zeżre. Coś mi do oka wpadło. Okej, kolejne to są te, które mam też akurat dzisiaj na nogach. One są chyba praktycznie takie same. No nieważne. Są to takie bardzo ciepłe skarpetki. Tutaj mają reniferka i no takie typowo świąteczne, są czerwone i chyba takie same mam nawet na stopach. Ja je kupiłam w Pepco, dwie pary za 10 zł. Kto by nie skorzystał, jakby one są tak cieplusie, one są tak milusie, jakby one były nienoszone jeszcze jak coś, ale one są tak mięciutkie. No, czy wy to widzicie? Jakby kto by nie skorzystał? No tylko głupi by nie wziął skarpetek za 5 zł para, które są tak cieplutkie. Jakby skarpetki już były noszone, ale są wyprane, żeby ktoś się znowu nie czepiał w komentarzach. To są takie zwykłe, czerwone w gwiazdeczki, ale są też bardzo wygodne, bo to są te takie typowo cieplutkie skarpety. Zawsze mnie śmieszy to, jak one wyglądają, wiecie, z tej strony. <laughs> Rozjechana gwiazda. <laughs> W ogóle wiecie, co jest przykre, że ja już tyle zażarłam tabletek, a nadal mam bliznę po opryszczce. I ona chyba już nigdy nie zejdzie. Jest mi z tego powodu bardzo, bardzo przykro. Naprawdę. Będę płakać. Skarpetki, które aktualnie noszę najczęściej, są to takie jasne też w reniferki, tylko że one mają jeszcze elementy niebieskiego.
I kiedyś kupiłam, ja nawet nie wiem skąd je mam, ale są tak zarąbiste i są długie dodatkowo. Nie rozumiem osób, które w okresie zimowym, świątecznym, wigilijnym noszą krótkie skarpetki albo w ogóle ich nie noszą. I noszą trampki. Jakby ludzie, czy wy chcecie zachorować aż tak bardzo? Jakby mi się na przykład choroba nie przyda we Wigilię. Ale jak to mówią, nie wiem w sumie jak mówią. <laughs> Po prostu wiecie, jak tak chcą, to niech tak robią. Ja nie mam zamiaru siedzieć chora w święta. Tutaj mamy coś innego niż renifery. Jest to skarpeta w choinki i w te laseczki, te słynne laseczki, ale jest to strasznie długa skarpetka, bo moja mama oczywiście nie zobaczyła, jaki mają rozmiar i one są na rozmiar 46, a ja noszę 37, 38, więc... Ale jak mówiłam, mi to nie przeszkadza, że one są takie dłuższe, więc no jakby mają piękny wzorek i są czerwone, jakby uwielbiam czerwone skarpetki. Jeśli nie wiesz, co mi kupić, kup mi skarpety. Jakby zimowe, świąteczne skarpety to jest coś, co ja uwielbiam. Serio. Są również te skarpetki od mojej mamy i one też są z Pepco. One chyba też kosztowały, że 10 zł za dwie pary. I tu mamy Mikołaje. I one są teraz zielone. Tamte były czerwone i w sumie wiecie, co to oznacza, jeśli one były razem? Że jedną tą z jedną z tych będę nosić razem. Jak sobie łatwo ułatwić życie? Właśnie w ten sposób, czyli noszenie dwóch różnych skarpetek. Kto tak nie robi? Jakby dla mnie to jest bardzo fajny sposób na to, żeby noga wyglądała fajnie i w ogóle. Jakby wiadomo, jeśli ktoś tak nie lubi, no to nie zmuszam, ale dla mnie coś takiego jest bardzo fajne, że mogę sobie łączyć dwie różne skarpety w idealną parę. Jakby czego chcieć więcej? I uwaga, ja te skarpety dostałam rok temu na święta i ja ich nie mogłam znaleźć. Nie mogłam znaleźć jednej skarpety i znalazłam ją w tym roku przed świętami. Wiecie, co to oznacza? Ja je biorę na Wigilię i będę w nich chodzić. Antypoślizgowe, najgrubsze skarpety, jakie kiedykolwiek widzieliście. Kolorek akurat nie w moim stylu, ale to są najgrubsze skarpety, jakie kiedykolwiek widziałam. I ja będę w nich chodzić. No niestety butów do nich nie włożę. <laughs> Czy jak mam je na stopie, to nie włożę w nich... Nie, jeszcze raz. Mam je na stopie. Mój but jest mniejszy niż to. I moja stopa raz. Wiecie, o co chodzi. A więc tak, to są najgrubsze skarpety. Siostra mi je przyniosła Święty Mikołaj, wiadomo.
Tak. <laughs> Ale jakby, czy wy to widzicie? One są tak grubiutkie, one ocieplane. Antypoślizgowe to jest coś dla mnie, bo ja jestem wywrotką po prostu. Jakby wszyscy u nas w domu są wywrotkami, także... <laughs> Bamboleo, bamboleo. Okej, jeśli ogólnie chodzi o moją szafę, <laughs> no to tak, wy już dwie rzeczy na pewno widzieliście u mnie. Nie wiem, czy widzieliście tą trzecią. Czwartej na pewno nie widzieliście. Ale więc jak już pokazywałam wszystkie świąteczne skarpetki, to pokażę wszystkie świąteczne ubrania, jakie mam. Typowo świąteczne, bo wiadomo, że mam czerwoną koszulę, jakąś taką czerwoną sukienkę, coś takiego. Mam na pewno. Ale uznałam, że takie typowe, typowe, świąteczne. Teraz Wam po prostu pokażę, więc zaczniemy od koszuleczki, którą kupiliśmy chyba w Sinsayu albo w Kropie? W Kropie. A więc tak. Zarąbista. Tylko niestety ma rękawy, których ja nienawidzę, czyli które są takie. Ja uwielbiam rękawy, które są co najmniej dotąd, albo nawet trochę dłuższe i są szersze. To coś oznacza, że w nas obu nie wierzą, coś takiego, ale no. Nie pamiętam, już mi ktoś kiedyś to tłumaczył, jak to dokładnie brzmi. Ja wiem, jak to brzmi w mojej głowie, ale nie będę wam tego <laughs> tłumaczyć. No taka zabawna koszuleczka. Ja ją kupiłam ze względu na to, że ja chciałam mieć jakąkolwiek koszulkę świąteczną, a że akurat taka była, no to taką wzięłam. <laughs> No. I jest to niby L-ka, ale ona to nie jest L-ka, to jest takie zaniżone L albo po prostu zwykłe M. Tak. Na pewno bardzo dobrze znane, bo na pewno widzieliście to na innych vlogmasach. Mój sweter. Mój sweter świąteczny. Jakby ja go kupiłam w lumpeksie i kocham go całym sercem, jakby to jest najlepszy sweter, jaki kiedykolwiek widziałam, jakby jest cudowny. Jakby ja go kupiłam tanio, nie pamiętam wtedy ile dałam, ale podoba mi się to, że on nie jest taki typowy, że wiecie, że nie jest typowo czerwony, typowo zielony, tylko właśnie czarny, różowy, siwy, taki zielony, neonowy bardziej. Kiedyś jeszcze widziałam sweter ze Star Warsami, ale to już w zwykłej sieciówce. Ale niestety go nie wzięliśmy, bo się wtedy domownikom nie podobało, że tam jest Star Warsy i jest napisane nie Merry Christmas, tylko Metal Christmas, coś takiego. Nie wiem dokładnie, nie pamiętam, bo to było x lat temu, o Jezu. To jeszcze w galerii, ale nie to u nas, to chyba nawet było gdzieś w Poznaniu, o Jezu. Ale ja uwielbiam takie swetry, uwielbiam takie grube, takie wieśniackie swetry, jakby. To jest właśnie mój styl ubierania się, czyli co szafa wyżyga.
Teraz jest rzecz, o której nie wiem, czy wy wiecie. Kupiłam ją też w lumpeksie, chyba w tym samym co ten sweterek. Jest to koszula w śnieżynki po prostu. Taka najzwyklejsza, ona ma bardzo fajny materiał, jest bardzo mięciutka. Nie noszę jej pewnie tylko dlatego, że jest troszkę za krótka, coś tak mi się wydaje. Ale w tym roku ją założę. Nie na Wigilię, ale na pewno ją założę. Jakby super jest. No, czy wy to widzicie? Nie wiem, czy to będzie tak ładnie widać. No, jest cała czerwona i ma takie delikatne śnieżynki. Ją wtedy też kupiłam tanio. <clears throat> Gruźlica, sorry. Jakby przez to, że tak dużo gadam, to mi już gardło siada pomału. Jakby... No, czy ona nie wygląda super? Jakby moim zdaniem wygląda bardzo fajnie. Zarąbista wręcz. Na pewno ją ubiorę w któreś święto, bo jednak wiecie, takie rzeczy ubiera się praktycznie tylko właśnie w okresie takim zimowym, takim typowo świątecznym. Ja przez cały rok już tego nie założę, tak na dobrą sprawę, więc trzeba wykorzystać, póki jeszcze jest. Chciałam powiedzieć śnieg, nie ma śniegu. Okej, i ostatnia koszulka, którą ostatnio kupiłam. Mój chłopak ma taką samą, tylko że czarną. Ja mam taką bardziej bordową. Tak, dokładnie. Tak, wiem, ona jest większa. Od razu mówię, tak, wiem, widzę to, jest większa. Ma rękawy troszkę dłuższe, nadal takich nie lubię, ale że wzięłam ją większą, to te rękawy też są trochę szersze. Ale spodobał mi się motyw. Jakby, czy wy to widzicie? Tutaj jest wszystko. Tu są też ciastki, tu są skarpety, jakieś ozdoby, są renifery, jest Mikołaj, choinka. Myślałam, że gdzieś są jeszcze prezenty. A nie, są prezenty, to są prezenty. Nie wiem, czy będzie tak widać. Ja wam to przybliżę na maksa. O, jest nawet napis ho, ho, ho. Fajnie. O, laseczki są. Są te takie ozdoby, co się na drzwi daje. One są niewyprasowane, te rzeczy, ale musicie mi wybaczyć, bo były w szafie po prostu. Nie no, super wygląda. To jest bardzo mój styl, w sensie, że jest nacipielone. <laughs> Ja lubię, jak jest tak dużo, że się dużo dzieje na koszulkach. Przecież widzieliście moją koszulkę tą w kwiaty, przecież tam są same kwiaty, jakby tam nic innego nie ma oprócz kwiatów. Mam nadzieję, że taki odcinek też Wam się podobał. Jakby uznałam, że nagram coś takiego luźniejszego, ale w sumie może to komuś, może nie tyle, że pomoże, ale może będziecie wiedzieli, jakie fajne skarpetki można kupić, bo większość tych skarpetek nadal jest dostępna, większość mam po prostu z Pepco, które kosztowały 5-10 zł, więc to jest naprawdę nic. Polecam ogólnie w Pepco kupować, jakby w Pepco jest naprawdę tak dużo fajnych rzeczy, że można tam się tak fajnie ubrać czasami. Znaczy, nasze stópki mogą być tak fajnie ubrane, <laughs> że no.
Także co? Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się jutro. Jeśli dożyję jutra, to się widzimy jutro. Bye!